W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Maryjo, moja najdroższa Matko, przeżywam teraz tak trudny czas. Ciągle towarzyszy mi stres. Przychodzę do Ciebie jak dziecko, prosząc Cię z ufnością o pomoc. Wiem, że Ty jedna jesteś moim ratunkiem. Matko Boża, błagam, weź mnie za rękę i przeprowadź mnie przez ten trudny czas. Niech blask Twej miłości rozświetli moje życie. Niech usunie się mrok moich trosk i problemów. Niech pomoże mi odnaleźć szczęście mimo przeciwności. Proszę, Matko, udziel mi siły, bym potrafiła zmierzyć się ze wszystkim, co mnie czeka. Bym z godnością i spokojem przeżyła to, co przyniesie mi los. Maryjo, błagam, proś Pana Jezusa o miłosierdzie dla mnie. Proś, by Duch Święty zamieszkał w moim sercu i obdarzył mnie odwagą, mądrością i pokorą. Głęboko wierzę, że z pomocą z nieba przetrwam wszystko, a moje życie ułoży się tak, jak powinno, zgodnie z Bożym planem, który zawsze jest dla mnie dobry. Matko Boża, oddaję Ci wszystko, co mnie martwi. Błagam, weź moje ciężkie od zgryzoty serce i otul je swoją matczyną opieką. Z Tobą pragnę przeżyć każdy dzień, którym obdarzy mnie Bóg. Z Tobą będę bezpieczna. Amen. Bóg zapłać za wspólną modlitwę. Jeśli chcesz modlić się częściej, subskrybuj kanał Modlitwa Codzienna. Szczęść Boże!